Często się zdarza, gdy jakieś dzieło osiąga międzynarodowy sukces, jego autorom jest wypalane jakieś piętno. Szczególnie widać to po pisarzach, którzy stają się niewolnikiem swoich uniwersów. Spójrzmy na J K Rowling, czy na Martina lub naszego polskiego Sapkowskiego. Czytelnicy jeszcze raz chcą wrócić do świata Harry'ego Pottera. Ponownie wejść do krainy pieśni lodu i ognia, czy jeszcze raz spotkać się z Geraltem z Rivii. Nie chcą, żeby pisarz eksperymentował, tworzył nowe światy. Chcą czegoś, co pokochali, co dobrze znają. Doskonałym przykładem może być Dimitrij Głuchowski, twórca Outposta, a dobrze znany na całym świecie za sprawą swojej trylogii Metro. Gdy spojrzycie na opinię na temat tej książki, często pojawia się stwierdzenie: to już nie jest Metro, to już nie jest to samo. Co o tym myślę? Myślę, że bardzo dobrze, że Głuchowski nie stworzył kolejnego metra. Wyjdźmy więc z metra na światło dzienne i zerknijmy na Outposta. Zapraszam Was na kolejną recenzję Dawid Literalni kropka p l. Rosja jest największym na świecie krajem pod względem swojej powierzchni. Sięga tak naprawdę od części europejskiej daleko za, za Ural. Możecie sobie wyobrazić, że jego granica sięga zaledwie dwieście pięćdziesiąt kilometrów poza Moskwę. Tak właśnie stało się po Wielkiej Wojnie Domowej. Naturalną granicą kraju carów stała się Wołga, a jego ostatnią placówką Jarosław. Mieszkańcy tej niewielkiej placówki są uzależnieni od dost-, od dostaw z Moskwy. Ich zadaniem jest pilnowanie nieistniejącej granicy. Ta granica jest tylko umowna, ponieważ nad całą Wołgą, Wołgą unosi się trująca zielona mgła, do której nie można się zbliżyć. Jedynym połączeniem z drugim brzegiem jest most. Nikt nie wie, co znajduje się po drugiej stronie.
I tak naprawdę nikt nie chce tego sprawdzić. Wszyscy mówią, że nikt nie przeżył, że nikt po tamtej stronie nie przeżył Wielkiej Wojny. I wydaje się, że większość ludzi w to wierzy. Ale skoro jest to prawda, to dlaczego nieustannie ktoś pilnuje mostu? Wydaje się więc, że są jednak rzeczy, o których mieszkańcy Jarosławia nie wiedzą. Cały ich świat ulega zmianie, gdy na moście jednak ktoś się pojawia. Tak jak już wspominałem, głównym i najczęściej powtarzającym się zarzutem w stosunku do Outpostu Głuchowskiego jest to, że nie jest to metro. Wydaje mi się, że Głuchowski zrobił wszystko, dosłownie wszystko, aby zerwać te skojarzenia. Bał się słusznie, że gdy znowu wróci do klimatów postapokaliptycznych, znowu będzie mu ta łatka po prostu przyczepiona. Dlatego stworzył dosłownie inny klimat. Napisał inną historię światowej katastrofy, a także skonstruował świat, który w ogóle nie przypomina tego, który znamy z trylogii Metro. I zrobił to bardzo dobrze, ponieważ jedynym wspólnym mianownikiem w tych dwóch powieściach, w tej powieści i w trylogii, jest to, że ludzie zniszczyli swój świat. Dlatego też ci, którzy liczyli, że Outpost będzie powrotem uniwersum Metra albo będzie do niego nawiązywał, lepiej, żeby po tą książkę nie sięgali, ponieważ Metra w niej zwyczajnie nie znajdą. Historia Outposta rozwija się bardzo, bardzo powoli. Natomiast jeśli damy szansę mieszkańcom Jarosławia, to po pewnym czasie zaczniemy dostrzegać pewne elementy, które tą książkę zdecydowanie wyróżniają. Przede wszystkim jest to niesamowity klimat. Nie przypomina on już tego, który znamy z Metra, a więc klaustrofobicznego, mrocznego, pełnego śmierci i niepewności klimatu. Ten stworzony w Outpoście jest niezwykle monotonny. Natomiast nie jest to określenie w tym stosunku negatywne.
Ponieważ ta monotonność idealnie do Outposta pasuje. Ten świat jest po prostu szary, bezbarwny. Zdaje się być okryty jakąś taką mgłą. Przypomina pewnego rodzaju stepy, które pozbawione są swojej, które pozbawione są swojej barwy. Cała ziemia, cały świat wydaje się po prostu jałowy. A wszystko potęgują bohaterowie, a tak naprawdę ich życie, które jest bezcelowe, pozbawione jakiegoś sensu. Oni nie żyją, a bardziej egzystują. Ich życie polega na tym, że czekają od jednej do drugiej dostawy i tylko tym się interesują. Oni nie próbują sprawdzić, co jest za mostem, nie próbują jakoś się rozwijać, rozwinąć tego swojego miasta. Oni po prostu egzystują. Powoli, powoli egzystują. I tak się toczy ich czas. Natomiast ja osobiście podczas lektury byłem tym klimatem zafascynowany i jednocześnie przerażony. Teraz czas na to, co dla wielu z nas jest najważniejsze, a więc historia i fabuła. W przypadku Outposta fabuła jest podporządkowana klimatowi, a więc również biegnie bardzo powoli. Może to niektórych odrzucić, ponieważ nie doświadczymy tam dużo akcji. Tak naprawdę przez większą część powieści my po prostu przyglądamy się, jak wygląda to życie. I tylko co jakiś czas otrzymujemy kolejny nowy element, który delikatnie rozwija całą historię, ale tak naprawdę niczego nam nie tłumaczy. Musimy czekać do samego końca, do ostatnich stron powieści, kiedy jest jedno wielkie boom. Nagle akcja te kilkanaście ostatnich stron rozpędza się i szokuje czytelnika. I niektórzy mogą mieć po prostu z tym problem, żeby te dwieście trzysta stron przeczytać, aby na kilkunastu ostatnich dowiedzieć się, jak ta powieść się po prostu kończy i o co w niej chodziło. Natomiast jeśli będziemy traktowali fabułę jako tylko jeden z elementów, a podczas czytania będziemy analizowali, o co tak naprawdę chodziło Głuchowskiemu, bo zaraz sobie o tym powiemy, że on ukrył sporo rzeczy w tej powieści. Jeśli będziemy grzebali pomiędzy słowami, to naprawdę nawet to zakończenie na samym końcu może być tylko takim pewnym zwieńczeniem tej powieści i możemy się przy niej doskonale bawić.
Tutaj może wielu z Was zaszokuje albo i obrażę, ale mimo wszystko zaryzykuję stwierdzenie, że Outpost w przeciwieństwie do Metra nie jest powieścią bajkową ani dziecinną. Wydaje mi się, że to jest doskonały przykład tego, jak Głuchowski przez te lata swojej pisarskiej kariery dojrzał. Nie tylko pisarsko właśnie, ale również życiowo. Wydaje mi się, że w Metrze mieliśmy kilka elementów ukrytych pod tekstem, metafor tego drugiego dna, które próbowały sprawić, żeby Metro nie było tylko dla czystej rozrywki, żeby zmusiło tego czytelnika do pewnej refleksji. No bo przecież ludzie zniszczyli świat. I to jest tylko jeden z takich najprostszych i najbardziej widocznych po prostu przykładów. Oczywiście mieliśmy tam jakieś elementy dobra i zła, o zachowaniu pewnych postaci, o tym, jak reagujemy w stresowych sytuacjach. Natomiast wydaje mi się, że nikogo tak naprawdę to do refleksji nie zmusiło. Że wszystko to było jakieś takie delikatnie naiwne. W Outpoście jest inaczej. Wydawał mi on się bardzo przemyślany. I tak naprawdę tą książkę, mimo że to jest fantastyka postapokaliptyczna, możemy odbierać ją w różny sposób i wiele możemy z niej tak naprawdę zyskać. Możemy ją potraktować jako przypowieść o fałszywych prorokach. Możemy zobaczyć, jak ludzie potrafią oszaleć dla jakiejś nierealnej idei, co potrafią dla niej zrobić. Możemy również zobaczyć, że nie warto żyć po to, żeby tylko przeżyć. Tych ukrytych wątków przez Glukhovsky'ego jest w Outpoście naprawdę dużo. Co jest równie w tym ważne, to to, że Głuchowski nie jest pisarzem apolitycznym. Tym bardziej nie jest pisarzem prorządowym i musimy tutaj pamiętać, w jakim kraju żyje. Głuchowski jest jednym z krytyków rosyjskiego reżimu. I niejednokrotnie również w Outpoście możemy zobaczyć odniesienia do współczesnej polityki, do współczesnych realiów. Wprost tutaj Głuchowski mówi, że Moskwa, że Rosja nie interesuje się swoimi mieszkańcami poza Moskwą, że są oni zdani tylko na siebie. Mówi wprost o propagandzie i tym, co robi z ludzkimi umysłami. Dodatkowo pokazuje ludzi, którzy opętani jakąś wizją y, powrotu do mocarstwa, Są zdolni do robienia chaotycznych, nawet głupich czynów. Tutaj chyba takim najciekawszym elementem, który podkreśla podglądy Głuchowskiego i to, co myśli o współczesnej Rosji, może być odwrócona symbolika, którą znajdziemy w Outpoście. Most nie jest tym, co łączy dwa światy, co zbliża ludzi. Most według niego symbolizuje niebezpieczeństwo. Duchowny, ksiądz, pop, czy rabin, czy imam nie jest pasterzem. W outpoście jest kimś, kto sieje zło i chaos. Woda, rzeka nie daje życia, ona to życie odbiera. Państwo to nie jest praworządność, społeczeństwo, wspólnota. To są interesy, które eliminują małych ludzi. Takiej symboliki też jest więcej i to właśnie jest również przyjemne w lekturze Outpostu. Wydaje mi się, że Outpost Dimitriego Głuchowskiego jest książką dojrzałą. To nie jest Metro, jak już mówiłem, to bardzo dobrze. Jest to jakiś kolejny etap na drodze pisarza. Myślę, że tą powieścią Głuchowski pokazał, że Metro go nie ogranicza, że jest w stanie stworzyć o wiele więcej. I Outpost jest tego tak naprawdę kolejnym przykładem. Myślę, że nie powinniśmy już oczekiwać po Głuchowskim Metra. Jego uniwersum, które stworzył, nadal żyje. Natomiast dajmy mu pracować nad czymś innym, ponieważ jest w stanie dostarczyć nam o wiele więcej ciekawych książek, które nie będą monotematyczne. Pozwólmy więc samym sobie również opuścić metro i wyjść na powierzchnię i odetchnąć świeżym powietrzem. Chociaż te świeże powietrze w outpoście niekoniecznie jest takie zdrowe. Mówił dla Was Dawid, literalni kropka p l.